Witajcie, drodzy widzowie, y, opiszę wam grę Battlefield Heroes. Jest to gra sieciowa, niedużo zajmuje, na każdy, na każdą kieszeń, na każdym kompie powinna pójść. Yy, właśnie doszedł, doszła mi ta gra Battlefield Heroes yy, w pudełkowa wersja. Zaraz się zobaczymy, pokażę wam, co jest w środku. To w środku, jak widzicie, jest miejsce na płytę oraz taka karteczka. Na karteczce znajduje się kod, który już zastosowałem, więc możecie nie wpisywać. Jest tył. Jak widać, jest pokazane tu różne, co się dostaje, bo tu się dostaje różne rzeczy. dziesięć tysięcy funtów się dostaje. Staje się granatnik dla National i dla Royal. Stroje dla National i dla Royal. Gra obecnie jest chyba od, no, od szesnastu lat. Chociaż mnie to dziwi, bo nie wiem, ale nie powinna być. Tu pokażę wam jeszcze te zdjęcia z bliska. O, nie będzie widać zapewne, ale no i gra wygląda tak. Polecam do zakupienia. Opłaca się, kto gra w tą grę, zakupcie, bo to będzie dobry zakup. Sam się ucieszyłem, kupiłem sobie różne rzeczy za funcy, stroje są piękne. Więc cześć, czołem i papa, na razie.